Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Prawdziwych Tygrysów autorstwa Micka Herrona, czyli trzecim tomie opowieści o kulawych koniach.
O kulawych koniach.
Właśnie miałam angielską nazwę w głowie i mam takie... Kulawe konie to były.
Tak.
Slough House.
Właśnie, wracamy do Slough House, czyli do takiej, można powiedzieć, jednostki MI5, czyli brytyjskiego wywiadu, w którym znajdują się agenci, którzy w przeszłości odwalili jakąś akcję, zepsuli prawdopodobnie jakieś przedsięwzięcie.
Ale nie na tyle, żeby ich w ogóle skreślić.
Tak, i tak nie bardzo wiadomo zwykle co z takimi ludźmi robić, więc stworzono właśnie takie miejsce, gdzie tych agentów się posyła. No i oni tam sobie siedzą przy komputerach i robią nic, to znaczy niby papierologię, ale tego rodzaju, która tak na dobrą sprawę nikomu nie jest potrzebna, tylko byleby im dać coś do roboty.
Papierologię. Tak.
I no tak jak Marta powiedziała, to jest tom trzeci właśnie tego cyklu Herrona, który liczy sobie chyba po angielsku co najmniej 6 tomów.
Jakoś tak, dużo ich jest.
Także no pewnie z czasem wrócimy do Was z tomem numer 4, no bo skoro już omawiamy trzeci.
Tak. Aha, bo to są tylko trzy pokazane.
Tak, to na razie wszystkie trzy, które wyszły w Polsce.
Mhm. Yeah.
No i co? Słuchajcie, nie będziemy jakoś specjalnie nawiązywać do poprzedniego tomu tak naprawdę, bo te książki są tak pisane, że nie powiedziałabym może w 100%, że należy je, że, znaczy inaczej, że można je czytać bez znajomości poprzednich, bo na przykład to, co wydarzyło się w końcówce Martwych Lwów, czyli poprzedniego tomu, no ma wpływ na to, co dzieje się tutaj, no bo wpływa na postawę bohaterów, to w jaki sposób oni reagują i Herron tak co jakiś czas no, nawiązuje do tego, mimo że to nie jest jak gdyby stricte kontynuacja tych wydarzeń właśnie z poprzedniej książki, jeżeli chodzi o te takie akcyjne rzeczy.
Mhm. Tak, ta fabuła nie jest bardzo ze sobą związana. Przyznałabym, że to jest bardziej akcja z cyklu kurczę, 2 lata temu czytałam drugi tom, praktycznie nic z niego nie pamiętam i tutaj nie będziecie raczej mieli takiego problemu, że jeżeli na przykład nie pamiętacie, co się działo w pierwszym tomie albo w drugim tak bardzo super dokładnie, tylko kojarzycie zarys, to i tak się w tę książkę wgryziecie i to nie będzie żaden problem.
Mhm.
Dla osób, które by przypadkiem na przykład kupiły drugi albo trzeci tom, to podejrzewam, że w drugim byłoby łatwiej czytać drugi bez znajomości pierwszego niż trzeci bez znajomości drugiego.
Tak, ale tak, bo jednak ta akcja, szczególnie w końcówce drugiego tomu, jednak znacząco wpływa właśnie szczególnie no, na rysopisy naszych bohaterów. Więc no nie ma tutaj tego problemu, że jeżeli nie czytaliście drugiego czy pierwszego tomu, to nie możecie tu być, dlatego też nie ma tego zaznaczenia, które zwykle robimy przy omawianiu serii.
Tak, tego disclaimera. Mhm.
No ale dobra, jeżeli chodzi o fabułę stricte tego tomu, no to zaczyna się tak na dobrą sprawę z grubej rury, bo jedna z...
Czy możemy porozmawiać o jednej rzeczy? Na koniec recenzji Martwych Lwów wspomniałyśmy o tym, że w porównaniu do Pielgrzyma Jackson Lamb jest takim friendly neighborhood pielgrzymem.
No.
Pierwszy kurde rozdział jest o Spider-Manie.
<laughs> Tak, jest.
Przecież tutaj jest ten taki mini prolożek, no nie? Że typ się przebiera, był więc niesamowitym Spider-Manem, zaś towarzysz, z którym spotykał się właśnie po raz pierwszy i z którym wszystko ustalał anonimowo na forum w internecie, był Batmanem.
Ja jak to przeczytałam i przypomniałam sobie to, że mówiłyśmy w poprzedniej recenzji, ja pamiętałam właśnie, bo obejrzałam, żeby sprawdzić, ile dałyśmy.
Ja nie pamiętałam o tym.
No nie popamiętałam, że miałyśmy wtedy wielki dylemat a propos tego, czy drugi tom jest tak samo dobry jak Pielgrzym, żeby striggerować Ulę.
Mhm. Okej.
I właśnie wtedy przyczaiłam ten moment, kiedy mówimy o tym, że to jest właśnie taka bardziej friendly neighborhood, taka właśnie bardziej lokalna, troszkę mniejsza wersja Pielgrzyma, czyli taki właśnie Spider-Man zamiast Supermana, czy tam innego Batmana i tam, nie no, Batman też jest w sumie lokalny, zamiast innego Thora.
No ale wiecie, o co chodzi.
I tutaj czytam i mam takie nie wytrzymam, naprawdę na początku jest taki, no, śmieszne story z Spider-Manem, mówię sobie nie wytrzymam.
Tak. No, skoro Marta już do tego nawiązała, to właśnie w prologu mamy taką sytuację, gdzie obserwujemy faceta, który jest właśnie przebrany w kostium Spidermana, no i ma zamiar coś zrobić, jakąś taką społeczną akcję, jeszcze tak nie do końca wiemy, o co chodzi.
Hitowe. Tak, przyciągnąć uwagę mediów, bo on chce zrobić szum.
No i zostaje, tak. No i spotyka się z ziomeczkiem właśnie, z którym no, gdzieś tam zgadał się właśnie na jakimś forum internetowym i ten typ właśnie przychodzi z kolei w przebraniu Batmana, ale zamiast mu pomóc, zrzuca go z mostu.
Mhm.
Czy tam z jakiejś estakady, no czegoś takiego.
No to coś wysokiego.
No jak się domyślacie, facet umiera i ma ze sobą taki transparent właśnie a propos sprawiedliwości dla ojców. Tutaj chodzi o takie kwestie społeczne związane na przykład u nas w Polsce też był taki problem swojego czasu, właśnie jak na przykład traktować tacierzyński, tak?
Tak, tacierzyński, no.
I czy w ogóle powinno coś takiego istnieć i tak dalej, i tak dalej. No w każdym razie, no to nie jest tak do końca główny rys tego tomu, bo to nie do końca o sprawę tego faceta tutaj będzie chodziło.
Mhm.
Bo w momencie, w którym już wchodzimy w tę konkretną historię, czyli tą podziałkę rozdziałową, a nie tylko prologową, no to obserwujemy na początku Catherine Standish, czyli jedną z najważniejszych bohaterek właśnie całego cyklu, taką osobę najbliższą Lambowi.
Mhm.
I Lamb oczywiście, czyli no, nasza głowa Slughouse, kulowych koni, no on się do tego nie przyznaje, tak? Ale wszyscy trochę tak podejrzewają, że faktycznie on traktuje Catherine zupełnie inaczej niż resztę koni, <laughs> niż resztę, prawda, osób pracujących w Slughouse albo będących w Slughouse, jakkolwiek ciężko, no właśnie, ciężko to tak do końca określić.
Tak, no of course. Co to za praca jest? <laughs> Tak.
No bo też na przykład mówi do niej po imieniu od czasu do czasu, trochę tak się jakby zapominając, bo też Lamb ma raczej takie podejście do reszty, że wszyscy jesteście frajerami, nieudacznikami i właściwie tak, a ja jestem królem tych nieudaczników, więc jakby zejdźcie mi z oczu, tak?
Mhm. A ja jestem królem waszych tych. Tak.
Także to jest tego typu podejście. No i Catherine zostaje porwana przez człowieka, który jest jej znany,
Jest z jej przeszłości.
jest z jej przyszłości.
Jest cieniem na jej historii.
No, mają coś ze sobą wspólnego właśnie w przyszłości, coś tam się między nimi działo i tutaj niekoniecznie mam na myśli jakąś relację około romantyczną. No i tak się zaczyna. No i wszyscy oczywiście wpadają trochę w panikę, że ej, yo, gdzie jest Catherine?
To znaczy, zanim wpadną w panikę, to jeszcze trochę mija, bo oni tak trochę na początku nie ogarniają tego, że jej nie ma. Jest wielka teoria a propos tego, że ona siedzi w toalecie po prostu.
Tak, no ale oczywiście sam fakt, że Catherine nie pojawia się, prawda, w pracy, jest dziwne już na samym początku, że jej nie ma, że ona się spóźnia i że nie dała znaku życia, że się spóźnia, bo to zupełnie do tej naszej zorganizowanej, takiej bardzo porządnej Catherine nie pasuje.
No to jest dziwne. Jest dziwne, tak. Mhm. Tak.
No i tak zaczyna się cała ta fabuła.
Tak.
Ta książka jest mniej więcej tej samej długości co poprzednie tomy, raczej nie ma tutaj różnicy.
Tak, one są raczej tej samej objętości. 400 stron.
No także tak to wygląda, jeżeli chodzi o fabułę. Natomiast jak się to czytało? Jeżeli powiem, że czytało się tak dobrze jak poprzednie tomy, <laughs> to prawdopodobnie nie powiem nic ciekawego, ale widzę tutaj pewnego rodzaju taką tendencję wzrostową u Herona, że <laughs> mam trochę takie wrażenie, że z każdym kolejnym tomem on jakby coraz lepiej potrafi ociosać ten kamień, który sobie zrobił.
No tak. Masz kocie włosy na nosie. Bardziej smooth jest, no nie? I mniej mamy takich odbiegów rzeczywiście do jakichś takich, wiesz, wątków, które potem w sumie są ciekawe, ale niewiele wnoszą.
Tak.
I też mamy takie, mam wrażenie, duże zawężenie, jeżeli chodzi o charaktery bohaterów, że oni też są bliżej tej sprawy. Jeżeli już się czymś zajmują, to to jest nie tylko, wiecie, taki zabieg z cyklu comic relief, albo oczywiście mamy klasyczny, typowy brytyjski, nieśmieszny dla niektórych, a dla niektórych bardzo śmieszny humor.
Dla mnie to jest bardzo śmieszne.
Ja uwielbiam, żarty o sraniu są zawsze zajebiste. I po prostu, wiecie, jakby to wszystko skupia się bardziej na tej fabule i jest bardziej zacieśnione. Wiesz, tutaj te zależności między bohaterami i też wydarzeniami i tym, kto gdzie kiedy był i co robił i na przykład dlaczego się tu znalazł i jak teraz zachowuje się w danej tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, to wszystko jest dużo ciaśniejsze, dużo bardziej konkretne i dużo bardziej skoncentrowane na tym, dokąd zmierzamy.
Mhm. Mhm.
Więc rzeczywiście z każdym tomem coraz bardziej tak, wiecie, ten bałwanek jest coraz bardziej taki kształtny po prostu.
Tak.
No i kamień ociosany.
Tak, tak. Zgadza się, bo w pierwszym tomie Heron miał trochę taką tendencję do gadulstwa i te początki i zakończenia każdego tomu są takie właśnie bardziej takie paplandowe, można powiedzieć, i on potrafi być takim pisarzem gawędziarzem.
Tak. Mhm. Tak.
I trochę to było widać właśnie szczególnie w pierwszym tomie, nawet w tych rozdziałach, w których tego gadulstwa nie powinno do końca być, więc też na takim poziomie językowym, już stricte warsztatowym, faktycznie każda z tych książek jest coraz, coraz już lepsza, coraz lepiej dopracowana i coraz konkretniejsza, także
Tak. I też w ogóle to, z czego ja się bardzo osobiście cieszę, to to, że odchodzimy już w ogóle od tego schematu, który mi w pierwszym tomie dosyć przeszkadzał, czyli takiego bardzo wyraźnego, wręcz odciętego po prostu siekierą podziału na ściany tekstu, które są opisem i ściany dialogów, które są tutaj.
tu w ogóle jest bardzo dużo dialogu.
Jest bardzo dużo dialogów i to jest bardzo ładnie poprzeplatane, no bo okej, dobra, rzeczywiście zdarzą się gdzieś tam takie dwie strony, które są ciągiem napisane, ale potem z kolei mamy już taki, wiecie, dużo bardziej konkretny podział, że jest i właśnie jakiś akapit taki opisowy albo coś w tym stylu. W drugim tomie już też było lepiej, tutaj mam wrażenie, że to już jest takie punkt.
Mhm. Tak, że faktycznie jest w punkt i te dialogi też nie są takie, że ja się muszę zastanowić, kto z kim rozmawia i w jakiej kolejności ten dialog przebiega.
Tak, bo w pierwszym tomie się to zdarzało niestety.
Tak, i tutaj więc też został jakby wyszlifowany język bohaterów, że sposób, w jakim oni się wypowiadają, jest wystarczającą wskazówką do tego, kto co mówi, nawet jeżeli nie mamy jakby dookreślenia tego, prawda, za pomocą pauz i tych wyróżników dialogowych.
To jest w ogóle niesamowity skill, żeby w pewnym momencie tak zmieniać swój styl pisania, żeby mieć każdy jakby oddzielny styl dla każdego z bohaterów, no nie?
Tak.
To jak oni się wysławiają i to, że nie ma takich powtórzeń i że jednak każdy konstruuje te swoje wypowiedzi w zupełnie inny sposób. To jest naprawdę trudna rzecz.
Tak, i tutaj też trochę mamy powtórkę z drugiego tomu, jeżeli chodzi o to, że jest bardziej akcyjny, ale mam wrażenie, że tam ten poprzedni tom, czyli Martwe Lwy, bardziej jakby siedziały na napięciu, czy zdążą coś zrobić, prawda, czy dotrą do tego punktu, do którego muszą dotrzeć i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
A tutaj to już mamy strzelaninę, bieganie, wiecie, kung fu <laughs> i tego typu rzeczy, więc naprawdę dzieje się mocno.
Kung fu.
I też takie wątki z rodzaju w sumie komu można ufać, kto co ukrywa.
Tak. To jest w ogóle niesamowite, bo ja przez 3/4 tej książki nie mogłam wyrzucić z głowy skojarzenia z Vincenzo.
<laughs>
I miałam bardzo dużo takiego vibe'u i tak nie do końca wiem, z czego wynika. Może trochę też z tego, że jakby no obejrzałam Vincenzo po czytaniu drugiego tomu i teraz czytałam tę część, mając już w pamięci to, jak bardzo kocham Vincenzo i po prostu, wiecie, schematy mi się połączyły. Aczkolwiek jest tutaj motyw ekipy jakiegoś rodzaju, jak Vincenzo. Jest motyw tego, że komu możemy ufać, a z kim zrobić deala, a może tutaj ten, a może tamten coś wie, a może tutaj tego, albo tamten w przeszłości był kimś tam i to w ogóle odpowiada za to. Totalnie Vincenzo vibe, więc jakby...
Tak. Fajne jest to, że też Heron potrafi wyciągnąć skille bohaterów nakreślone w pierwszym tomie i one nagle są przypominane w jakichś takich niby randomowych momentach, ale to jest jakby bardzo logiczne, tak jak na przykład jeden z bohaterów, czyli River, ten, którego poznajemy na samym początku pierwszego tomu, ten ziomeczek, co to zatrzymuje całe tam metro chyba właśnie londyńskie i dzieją się rzeczy i potem się okazuje, że to była wkręta tak naprawdę przez innego typa, ale dobra, zostawmy to, to są stare dzieje.
Ta.
Ma na przykład tą umiejętność zapamiętywania ciągów liczb. I to się przydaje w którymś momencie tutaj, nie?
Okazuje się, że to nie jest głupi skill.
Tak, że to nie jest głupi skill i Heron to jakby wykorzystuje, nie? On nadaje swoim bohaterom takie trochę dziwne umiejętności momentami i wyciąga je właśnie w takich momentach w środku akcji i okazuje się, kurczę, to ma wiele sensu i jakby to jest fajne takie właśnie nawiązanie do tego.
Tak. Wiesz, to też bardzo ładnie pokazuje to, jak Heron sprawnie operuje tymi bohaterami, bo z jednej strony, wiesz, portretuje postać, która pierwotnie może ci się wydawać idiotą, bo co to za talent, że umiesz zapamiętać ciąg liczb, wow, wymień kurde 30 liczb po przecinku w liczbie pi, jakby spoko i do tego się przyda ten skill, a potem się okazuje, że kurde, no dobra, okej, jednak to nie jest taki głupi skill, bo kurde pomógł, kurde, odwalić grubą akcję i uratował komuś życie, no i bez sensu już nie mogę go hejtować, bo okazał się bohaterem, fuck.
Tak. Tak. Tak, w sensie nadal Heron pisze tych agentów, jakich trochę idiotów, ale trochę jednak nie, że takich idiotów po treningu w MI5, nie?
No.
I to jest cały czas bardzo zabawne i bardzo lekkie momentami, bo jakby w kategorii thrillera takiego szpiegowskiego, to ta książka nadal jakby trzyma bardzo wysoki poziom.
No. Tak.
Jednocześnie jest bardzo lekka i jest momentami tak śmieszna, że ja po prostu rżę, jak to czytam. I no jakby przeciągający się przez dwa tomy żart z zapachu sera w końcu dostał jakby swoje zakończenie, tak chyba.
Yeah.
No właściwie pod sam koniec tej książki. Także <laughs>
Jakby to jest niesamowite o tyle, że wiesz, tego typu rzeczy ci portretują to, jak rzeczy, jakby wiesz, nie uwierzę, że są prawdziwi agenci MI5, MI6, którzy siedzą i są wiecznie poważni, mają słuchawkę w uchu.
no takie Jamesy Bondy. <laughs>
Nie uwierzę, że jakby wiesz, wszyscy jesteśmy ludźmi i w końcu jakby wiesz, idąc do tej roboty, nieważne czy jesteś superagentem, czy panią w sklepie, to i tak sobie z kolegami, koleżankami pożartujesz. Więc to nadaje takiego realizmu, no nie? No tak jak mówiliśmy, Pielgrzym był mega poważny, a tutaj mamy takie prawie poważnie, ale jednak robimy sobie w większości jaja.
Tak. Tak. To wszystko jest takie bardzo przy ziemi. Mhm.
No jakby wiecie, no nie przyszła typiara do roboty, pewnie siedzi w kiblu.
Tak.
A potem się okazuje, że ją porwali.
To jest takie odarcie właśnie tej figury agenta, nie? Czy też szpiega, z takiej właśnie warstwy takiego i takiego, wiesz, uwznieślenia, nie?
Tak. Bezduszności.
Że to są tacy super profesjonalni ludzie, którzy po prostu znają 4 różne techniki sztuk walki, mówią w 3 językach i mają jakieś super ekstra wysokie IQ, nie?
Tak, tak, tak. Mhm. 8 języków, tak.
No jasne, pewnie tacy też są w służbach bezpieczeństwa Wielkiej Brytanii, ale zakładamy, że nie wszyscy tacy są.
Mhm.
Zresztą nawet te osoby będące jakby przy władzy, bo tutaj też skupiamy się w ogóle na samej strukturze MI5, tego jak ona jest powiązana no, z polityką brytyjską, tak? No to też jakby daje nam taki wgląd na trochę inną stronę tego biznesu.
Mhm.
Więc to też nie jest tak, że w kółko czytamy w tych książkach to samo, tylko właśnie dostajemy takie spojrzenie trochę z innej strony, jakąś nową perspektywę, która jest odświeżająca i przez to fajnie się to czyta.
No i też tak, wiesz, z każdym tomem po prostu wychodzimy coraz dalej. No nie, w pierwszym tomie skupialiśmy się na tych bohaterach i trochę ich historiach i dlatego w ogóle to Slough House powstało i jakby jaki jest jego cel.
Mhm.
Potem mieliśmy no, case, można powiedzieć, takich wewnętrznych kinda problemów związanych z tym, a teraz już mamy motyw tego, że okej, dobra, odwaliło się coś, ale dowiedzmy się na przykład, co nas otacza i dlaczego tak naprawdę, wiecie, jaki jest szerszy kontekst tego, więc idzie cały czas to do przodu.
Tak.
Jestem ciekawa, gdzie my skończymy przy okazji, nie wiem, tam piątego, szóstego tomu, bo mam takie, że jakby dobra, no to w takim razie, no to chyba trzeba zadbać o, nie wiem, jakąś
No nie? Już były eks-radzieckie siły, byli, wiesz, no tacy trochę kombatanci tutaj, <laughs> można powiedzieć, też tacy, naprawdę eks-wojskowi brytyjscy, jakby gdzie sięgniemy dalej?
kombatanci, tak, tak. No dalej będzie jakieś, nie wiem, zagrożenie międzynarodowe, wiesz, taka potężna imba, wiesz.
<laughs> Ja myślę, że to nie wiem, no chyba tak będzie, nie?
Interpol będzie zaangażowany i tak, wiesz, no musi tak samo jak w czasie żniw, tak? Mamy najpierw kolonię Sheol, potem mamy Londyn, potem mamy dalej Francję i cała Europa w końcu, no nie? Więc będzie takie rozszerzanie.
No.
Podsumowując, dla mnie trzeci tom jest tak samo dobry jak drugi.
Tak.
Zostawiam sobie nadal półtorej gwiazdki, żeby nie było.
A to ile dałyśmy wtedy w Martwym Lwom?
Ty dałaś 9, ja dałam 8,5.
Okej.
Ja dałam sobie 8,5 wtedy dlatego, żeby mieć jeszcze półtorej gwiazdki zapasu, jeżeli któryś tom będzie tak dobry jak Pielgrzym, bo chcę troszkę jeszcze pożyć i uniknąć śmierci z rąk Uli, więc ja stwierdzę, że jest tak samo dobry, Albo to będzie takie 8,75.
Rozumiem. Rozumiem. 8,70, czyli 8,5 basically, no dobra.
8,5, ale 8,75.
Znaczy, ja pozwolę sobie tej książce dać 8,5, a nie 9, z tego względu, że są takie momenty w Prawdziwych Tygrysach, gdzie Heron używa takich trochę klisz, takich, które są dosyć proste, ale potrafi je tak napisać, że się wybroni z tego.
Mhm. No. To dlaczego mu odejmujesz, skoro się wybrania?
No bo jednak ich używa. <laughs> Nie? Jednak ich używa, w związku z czym delikatnie obniżam tę ocenę, ale jakby wybroniłeś się teraz, ale ja o tym będę pamiętała przy lekturze numeru 4, nie?
No. Takie, panie Heronie, proszę się pilnować. Mhm, tak. A nie ma zapowiedzi, jak się zaczyna czwarty tom.
Tak, jeszcze z takich dodatkowych rzeczy w ogóle, na okładce Prawdziwych Tygrysów macie kod QR. I jak sobie zeskanujecie ten kod QR, to sobie obejrzycie zwiastun serialu na podstawie książek.
No to idzie prosto do tego?
Tak. Na podstawie właśnie tych książek, o których już wspominałyśmy, chyba nawet przy okazji pierwszego tomu.
Tak, tak, tak.
I to jest serial robiony przez Apple Plus, w związku z czym, no jeżeli macie...
A rzeczywiście. No i wysyła prosto do tego.
Tak. Jeżeli macie Apple'a, to możecie sobie już ten serial oglądać. Chyba już jest ten serial cały dostępny.
Naprawdę już?
Tak, więc my się musimy jakoś zebrać, bo ja straciłam moją subskrypcję na Apple'u,
Trzeba kupić coś w Apple'u.
więc musimy coś kupić po prostu.
Może ja w końcu się przesiądę z Samsunga?
<laughs> Musimy coś kupić, bo wtedy się dostaje darmowy chyba rok, prawda? No, także zapraszamy do oglądania. Plus jest jeszcze proma na kupowanie tych książek, więc tak, więc wrzucimy Wam info na temat promocji książek do opisu, albo też będziecie mieć tutaj gdzieś napis.
Naprawdę? Ja nie wiedziałam. Do pierwszego komentarza, bo w opisie nikt nie sprawdzi.
No dobra, to do pierwszego komentarza. Co by było taniej, jeżeli Was zainteresowała cała seria, to wydaje mi się, że to jakoś leci tak, że macie chyba ten tom trzeci o wiele taniej, jeżeli kupicie dwa pierwsze, czy jakoś tak. No, w każdym razie deal jest fajny, w związku z czym nie ma co.
Tak.
Warto czytać, bo to są dobre książki, nawet takie typiary jak my, które jakoś specjalnie nie gustują w thrillerach, ani thrillerach szpiegowskich szczególnie, bo przeczytałyśmy poza tą serią tylko właściwie Pielgrzyma i ja też, jeżeli już, bo jakby poległam, tak, bo poległam na wielu książkach i one jakoś mi zupełnie nie siadły z tego gatunku.
Ja wolę filmy niestety. W tej tematyce, no nie? Tak. A to jest idealne dla nubów po prostu.
Tak, i to jest naprawdę super i przy każdym tomie dobrze się bawimy i nie ma żadnej tendencji spadkowej i się na razie nie zapowiada, żeby takowa była.
Mhm. Tak. No, więc tak, to by było na tyle. Dajcie znać, czy czytaliście może pierwszy i drugi tom. Jeżeli czytaliście też trzeci, no to oczywiście dajcie znać, jeżeli jesteście zainteresowani i do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!